Artur Tomanek, no czyli jeden z bohaterów dzisiejszego spotkania, tak to trzeba powiedzieć. Wiem, że nie lubicie tych określeń, ale obroniony rzut karny na pewno miał dzisiaj duży wpływ na przebieg tego meczu.
No dokładnie, spodziewaliśmy się trudnego spotkania na e, ciężkim boisku. Bardzo też szanowaliśmy drużynę Unii Turza Śląska. E, Wiedzieliśmy, że mają klasowych zawodników też w swoim zespole. E, Ciężko nam było wejść w to spotkanie. Szybko strzelona bramka dla gospodarzy oraz potem ten rzut karny. Cieszę się, że mogłem pomóc zespołowi. Dobrze zareagowaliśmy. Mieliśmy troszkę problemów ze stwarzaniem stuprocentowych sytuacji w pierwszej połowie, natomiast w drugiej połowie myślę, że już była pełna kontrola naszego spotkania. Trzeba było tylko czekać, aż, aż w końcu wykorzystamy swoje sytuacje.
Przy tej straconej bramce przez nas, no i przy tym rzucie karnym podyktowanym, co wyglądało nie tak z twojej perspektywy, jak tego można było uniknąć?
E, uważam, że no, no przy pierwszej bramce gdzieś tam e, straciliśmy piłkę w rozegraniu. Sytuacja ktoś tam raczej nie powinna wydarzyć. Szybka kontra e, gości, nie byliśmy ustawieni. Wyszedł zawodnik sam na sam e, i niestety padła bramka. E, co do karnego, uważam, że przed tą sytuacją był faul na naszym obrońcu. Sędzia jednak puścił grę. E, no i, no i niestety gdzieś tam muszę przyznać, że chyba e, nasz obrońca go tam e, skrobnął, więc e, arbiter miał prawo podyktować rzut karny. Natomiast uważam, że wcześniej był faul. No więc, no więc tyle. No rywala to są były tak naprawdę jedyne chyba sytuacje, które pamiętam z meczu.
Analizowałeś sobie, w jaki sposób Marcin Oślizok strzela rzuty karne, czy nie zaprzątałeś sobie tym głowę i po prostu na czuja obroniłeś tą jedenastkę?
Mm, spodziewałem się drugiego rogu, jednak gdzieś tam w ostatniej sytuacji, w ostatniej chwili gdzieś tam e, zmieniłem róg. E, Uważałem, że gdzieś tam specyfika boiska pozwoli na tak zwane techniczne uderzenie. Natomiast nie, nawet nie wiedziałem, że będzie strzelał rzut karny tak naprawdę, więc, więc aż, aż takiej analizy głębokiej nie robiłem. No cieszę się, że udało się złapać i, i, i oby tak dalej.
No i klątwa wyjazdowa przełamana to też jest dzisiaj dla nas ważne.
Tak, dokładnie. Punkty wyjazdowe są naprawdę bardzo ważne. Wiemy, że jesteśmy u siebie na boisku swoim domowym bardzo dobrzy, ale natomiast no niestety gdzieś tam tych punktów z wyjazdów brakowało. Dzisiaj dopisujemy sobie trzy punkty i oby tak dalej. Ciągniemy serię teraz czterech zwycięstw. Skupiamy się na najbliższym spotkaniu domowym. Będzie to rywal z dołu, jednak w tej lidze już nieraz pokazało tutaj, że, że nie można żadnego rywala tutaj lekceważyć.